Witam, Łukasz, Gdzietylkochce.com. Dzisiaj kolejny filmik poświęcony budowie użyteczności stron internetowych. Będę oceniał stronę jednego z czytelników mojego bloga. Będzie troszeczkę inaczej niż ostatnio, bardziej skupię się na tematyce SEO, a konkretnie na doborze właściwych słów kluczowych do promocji naszej witryny. Maciej poprosił mnie o radę, w jaki sposób może zwiększyć ruch na swojej stronie internetowej. Najpierw tutaj ocenię szybko, szybko samą budowę, to co mi się nie podoba może w tej stronie, a później przejdę do tematyki doboru słów kluczowych, do promocji. Także pierwsza rzecz, dosyć duży top, logo na całą szerokość strony. Mi się to nie podoba. Ogólnie przyjęte standardy mówią, że logo jest niewielkich rozmiarów, zazwyczaj z lewej strony, u góry strony. Także ja bym to logo no, przemodelował. Prawą część można wykorzystać chociażby na umieszczenie reklamy, czy w jakiś inny sposób. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba, jest to brak tutaj zakładki Home, strona główna, tylko od razu jest przejście do menu. Także mi się to osobiście nie podoba. Uważam, że powinna być zakładka właśnie Home, strona główna. Dalej, klikamy tutaj w antykwariat szachowy, aczkolwiek ten guzik jest tutaj jakoś słabo wkomponowany, jakby takie dodatkowe menu, ale dobra, klikamy. Co się dzieje? Strona przenosi nas, otwiera nam nową kartę. Jesteśmy w obrębie domeny szachmistrz.eu. W tym momencie strona wygląda zupełnie inaczej, czyli po pierwsze wydaje nam się, że jesteśmy na zupełnie innej stronie, tutaj nie widzisz tego na filmiku w tej chwili, ale jest dalej to domena szachmistrz.eu i chcemy wrócić na główną stronę, tak? Klikamy i co się dzieje? No tak, wracamy na stronę główną, tylko że mamy otwarte w tym momencie dwie karty, także to jest niedopuszczalne. Jeżeli jest w obrębie, linki są w obrębie naszej witryny, powinny otwierać się w tej samej karcie, takie jest moje zdanie. Nie zmuszajmy użytkownika do otwarcia nowych kart, jeżeli on tego nie chce. Kolejna rzecz, która rzuca się od razu w oczy, są źle dopasowane reklamy Google AdSense. Tu nie chodzi mi o samo wkomponowanie, tak, reklam, tylko chodzi o to, że widać, że branża szachowa nie ma reklamodawców. Tutaj żadna z reklam, które wyświetlają się na tej stronie, nie ma reklamy ściśle związanej z tematyką strony. Są to apartamenty, zdjęcia, szukam przyjaciela, gry karciane, nie ma w ogóle nic związanego z szachami. Co to oznacza? Oznacza to to, że szachy nie nadają się pod reklamę. Ja tu nie twierdzę, że autor nie zarabia nic na reklamach na tej stronie, ale te reklamy nie mają wartości dla użytkownika, który szuka czegoś związanego z szachami. Co tutaj dalej? Tutaj mamy warto przeczytać, tak? No i klikam sobie sześć stron szachowych. Jak najbardziej otwiera nam się podstrona domeny szachmistrz.eu. Z tym, że tutaj też nie widać tego na filmie, otworzyła się nowa karta. Także to jest, mówię, należy to zmienić, powinno się wszystko otwierać w jednej karcie, jeżeli to jest w obrębie naszej strony.
To tak by było na szybko, tutaj nie chcę już się skupiać bardziej na treści, bo po pierwsze nie znam się na szachach, po drugie jeszcze tutaj sprawdzimy sobie tylko zakładki, no zakładki są jak najbardziej. Zobaczymy jeszcze tylko dział kontakt, jak wygląda. No jest wszystko ok, no tutaj nie ma tak naprawdę co zarzucić, także skupię się teraz na samej budowie strony i budowie pod kątem SEO, tak? I tutaj pierwsza rzecz, tak pobieżnie zapoznałem się ze stroną i napisałem maila do czytelnika. Powiedziałem mu, że strony nie ma w wyszukiwarce Google. To było dosłownie takie, no nie wiem, poświęciłem na to może minutę, może dwie, po prostu wpisałem jakieś tam frazy, które według mnie są wyszukiwane, nawet głęboko tego nie analizowałem. Na szachy tej strony nie ma w ogóle w wyszukiwarce i nie pamiętam już, co wpisywałem, ale odpisałem, że witryny nie ma w wyszukiwarce Google. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jeżeli chce się zwiększyć ruch na stronie, jest po prostu pojawienie się gdzieś w topie wyników wyszukiwania w wyszukiwarce Google. Na co Maciej, bo tak nazywa się, tak ma na imię właściciel strony, odpisał mi, że no tak, na szachy go nie ma, ale na szkoła szachowa i szachy Kalisz znajduje się na topowych pozycjach w wyszukiwarce Google. I teraz chciałem pokazać, co to są za frazy. Szkoła szachowa i szachy Kalisz. Często frazy wydające nam się bardzo dobrymi okazują się takimi po prostu, których nikt nie szuka. I tutaj otwieram sobie program Market Samurai, już przygotowałem sobie to wcześniej. Jak widzisz, jest tutaj, zanalizowałem sobie te dwa słowa w programie Market Samurai i co z tego wychodzi? Frazy szachy Kalisz wyszukują 22 osoby w ciągu całego miesiąca. Szkoła szachowa jest wyszukiwana przez 16 osób, znaczy 16 wyszukań z tej strony, tak? Także są to frazy, które w żaden sposób nie zwiększą naszego ruchu i tutaj optymalizacja strony, nastawienie się na te frazy kluczowe, no po prostu mija się z celem. Tutaj jest jeszcze zakładka, jeżeli chodzi o reklamy, 3% to jest takie nasycenie reklamodawców, tak, na szachy Kalisz i szkoła szachowa 10%, są to bardzo małe wyniki, czyli tematyka strony, tematyka tych fraz nie nadaje się zupełnie pod reklamy, po prostu nie będzie reklamodawców na stronę o takiej tematyce. I teraz co możemy zrobić, żeby ten ruch podnieść, jeżeli chodzi o właśnie frazy kluczowe, na co warto się promować, tak? Także wejdziemy sobie tutaj do zakładki Keyword Research i tak, cofniemy się do generowania słów kluczowych, tutaj skasujemy te frazy, tutaj zignorujemy dodatki, bo tam się jakieś gry Bakugan potworzą, tutaj negatywne, wszystko sobie poczyścimy. No dobra, no i generujemy teraz frazy kluczowe.
Jak widać, program wygenerował nam tutaj 100 fraz kluczowych, które możemy wykorzystać. Teraz przejdziemy do ich analizy. Zaznaczamy wszystko, będzie dopasowanie, jest wszystko poustawiane dobrze. Tutaj bez filtrów. No dobra, i działamy, analizujemy. Dobra. I tak, szachy to jest 1 700 000 tutaj konkurencji i 33 tysiące wyszukań. I szukamy fraz, które możemy w jakiś sposób wykorzystać naszą stronę. Szachmistrz.eu jest to strona, która jakby pomaga w nauce gry w szachy, tak? Jest poświęcona tej tematyce, nie samej, nie ma tam jakby, nie chodzi o to, żeby tam była jakaś gra online czy coś takiego. Także teraz szukamy fraz, które możemy w jakiś sposób wykorzystać. No tutaj powiedzmy szachy gra jest taką frazą, która ma dosyć niewielką konkurencję, a dosyć sporo wyszukań. Także będzie można jeszcze spróbować, zaraz to pokażę, jak przeanalizować konkurencję, czy będziemy mogli wskoczyć, ale możemy tutaj się zainteresować frazą szachy gra. I jeszcze sprawdźmy, jakie tutaj mamy gra szachy, 1900 wyszukań. To możemy się, powiedzmy, szachy zasady, tak, na 1300 wyszukań. Możemy właśnie taką frazą się zainteresować. No ja tu bym tu próbował szachy zasady, biorąc pod uwagę tematykę strony szachmistrz.eu. Sprawdźmy teraz, powiedzmy tak, zapamiętajmy sobie szachy zasady. Wchodzimy do SEO Competition, czyli sprawdzimy, jak wygląda konkurencja. Z tego, co tutaj widać, nie wiem, czy znasz program Market Samurai, ale jedynie w zasadzie ta strona jest optymalizowana pod kątem tej frazy kluczowej. W zasadzie ona wszędzie zawiera w title, URL, description i head zawiera tą frazę kluczową, czyli szachy zasady. I warto tutaj spojrzeć backlinków. Praktycznie żadna strona nie jest linkowana pod kątem tej frazy kluczowej, także mi się wydaje, że gdybyśmy swoją stronę oparli o to słowo kluczowe, byśmy mogli tutaj dobić się do tego top 10 spokojnie i w ten sposób pozyskać nowych użytkowników strony, tak? Także tak to wygląda. W tym momencie powrócimy do naszej witryny i sprawdzimy, jak ona wygląda pod kątem budowy strony. Wyświetlamy źródło strony i tutaj właśnie tak, słowa kluczowe trzeba dobrać odpowiednie słowa kluczowe pod kątem promocji, umieścić je w description. Tutaj keywords jest coraz rzadziej wykorzystywane, ale również warto te słowa kluczowe umieścić w keywords. W title powinny być również słowa kluczowe. I ogólnie tak, sama strona Szachmistrz.eu, co mi się nie podoba. Tu po pierwsze menu jest zrobione na tabelach, tak się kiedyś robiło stronę, teraz już się tak nie robi. Tu są menu z obrazkami, co się Co wpływa na czas wczytywania strony, no tak się mówi, tak się robiło strony kiedyś, nie teraz. Tutaj alty są też słabo wykorzystane, bo tu szachmistrz nie ma co się starać promować na szachmistrz, skoro i tak w top 1 na pewno ta strona jest na tą frazę. O firmie, szachy, tutaj też warto te alty, jeżeli już są obrazki, wykorzystywać pod kątem ewentualnie promocji strony w wyszukiwarkach, czyli jakieś tam słowa kluczowe starać się ładnie wpleść, tylko oczywiście, żeby to miało jakieś odzwierciedlenie w treści tych obrazków, czy czego one dotyczą. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba, jest tu straszny śmietnik na stronie, nie wiem, ta strona jest, nie wiem, jak ona była robiona, tutaj na przykład proszę head, tu się zaczyna, tu się kończy, nie wiem, co to jest za head w środku tutaj strony i title, także no nie wiem po prostu co mają oznaczać tutaj te wcinki, bo to widzę, tutaj tak samo się zaczyna, także sam kod strony jest słaby. I tutaj jeszcze wrócę do programu Market Samurai, jak wejdziemy na szachy, tutaj zobaczmy samą stronę Szachmistrz EU, jak ona wygląda, PageRank 2, backlinków, no ma trochę tych backlinków, czyli linków prowadzących do strony, ale jedna rzecz mnie tutaj niepokoi bardzo, jeżeli chodzi o optymalizację tej strony pod kątem wyszukiwarek, jest tutaj head, czyli strona nie ma w ogóle nagłówków, czyli H1, H2, H3, no i to jest duże niedopatrzenie, bo nagłówki mają dosyć duże znaczenie, jeżeli chodzi o pozycjonowanie strony, o przygotowanie jej pod kątem SEO. I tutaj patrzymy na źródło strony i tak jak widzisz, nie ma tutaj w ogóle nagłówków stron. Jest dosyć duży, mówię, taki śmietnik, są tabele, no nie tak jak być powinno, także strona no jest zrobiona słabo, nie jest pomyślana. Mówię, tutaj największy błąd autora jest brak tych nagłówków, które mogą mieć wpływ na pozycjonowanie tej strony w wynikach wyszukiwania. Także reasumując, co bym radził tutaj właścicielowi strony, jeżeli chce zwiększyć ruch na tej stronie? Po pierwsze, wyszukać odpowiednie słowa kluczowe, po drugie, przeanalizować konkurencję pod kątem tych słów kluczowych, wybrać takie słowa kluczowe, które będą rokowały na wbicie się do jakichś tam topowych pozycji w wyszukiwarce Google i lepszą optymalizację strony właśnie pod kątem tych konkretnych słów kluczowych. Także rada też dla osób, które zaczynają tworzyć strony. Nie zawsze słowa kluczowe, które wydają nam się dobre, które nawet kilka osób, których się spytamy, powiedzą, że te słowa są dobre, nie zawsze one się przekładają na realne wejście użytkowników. Tak jak tutaj jest przykład dobry tej strony, szkoła szachowa i szachy Kalisz, praktycznie zero wyszukań w ciągu miesiąca. Także to są rzeczy, na które należy zwracać uwagę. Także to by było na tyle. Jeżeli są pytania, komentarze, to zapraszam na blog gdzietylkochce.com. Dzięki, cześć.